Razem z kolegami z Automobil Klubu Morskiego w taki sposób rozpoczynamy sezon 2012. Mamy nadzieję, że ten sezon będzie z ładną pogodą, z możliwością pokazywania naszych zabawek dla okolicznych mieszkańców i okolicznych imprez, które towarzyszą nam w dniu codziennym.
Tak jak kolega powiedział, również w imieniu Automobil Klubu Morskiego chciałem otworzyć sezon. Mam nadzieję, że na kolejnych imprezach będzie tych aut coraz więcej i coraz większej publiczności również będziemy mogli je prezentować.
Do nas przyjechał Ford Mustang, 65 rok, w wersji kabrioleta, bardzo ładny egzemplarz. Mamy już taki w klubie, aczkolwiek każdy następny również jest mile widziany. Bardzo ładne auto, bardzo sympatyczni ludzie. Zapraszamy zresztą wszystkich, którzy posiadają tego typu perełki, bo to już są perełki na ulicach, na polskich drogach, do wspólnych tego typu spotkań.
Boa tarde. Eu queria dizer que o meu carro é o carro que está atrás de mim, é um Ford Mustang de 1965. Compramos este carro há cerca de 4 anos em Katowice.
Chcieliśmy tylko powiedzieć, że samochód nasz to jest ten, który stoi za nami. Kupiliśmy go 4 lata temu mniej więcej w Katowicach. Samochód jest z 65 roku. Był totalnie odrestaurowany. W tej chwili właściwie wszystko było wymienione. W tej chwili jest zupełnie nowy, w świetnym stanie i bardzo jesteśmy zadowoleni z naszego samochodu.
Dzisiaj tutaj na spotkaniu zaprezentowali właściciele kilka nowych pojazdów. Takim jednym z najnowszych pojazdów, które tutaj do Automobil Klubu dołączyły, jest Volkswagen T2, który tam na końcu stoi, który widać, można sobie tutaj obejrzeć. Jest sporo aut już, które dość często goszczą na takich spotkaniach, na zjazdach, na zlotach i rajdach weteranów szos. Niemniej zachęcamy wszystkie nowe osoby, osoby, które jeszcze nie są zrzeszone, nie są członkami żadnego z naszych klubów, do aktywnego uczestnictwa, do pokazywania swoich pojazdów szerszemu gronu. Udzielali medialnie z Jackiem. Prezentujemy sporo samochodów tutaj na tym rozpoczęciu sezonu. Najstarszym autem prezentowanym jest w tej chwili Mercedes 180, tak zwany Kubuś, którego widzimy tutaj w tle. Jednym z najstarszych polskich pojazdów prezentowanych tutaj na wystawie dzisiaj jest polski Fiat 125p z roku 71.
Również jest trochę samochodów amerykańskich, a najstarszy dzisiaj, który przyjechał, jest z 59 roku Cadillac Fleetwood w wersji rządowej.
Z pełnym wyposażeniem, jako taka prawdziwa perełka motoryzacji, powiem światowej, bo to w tamtym czasie to był troszeczkę samochód na najwyższej półce.
Polecamy również zobaczyć Wielki Świat Małych Aut w Galerii Bałtyckiej w Gdańsku oraz pierwszy rajd Autosana. Zapraszamy też do odwiedzenia naszych stron na Facebooku i na www.polnocna.tv.